Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Cześć wszystkim. Dziś kolejna realizacja od Zabezpiecz Auto. Tym razem mieliśmy okazję zabezpieczyć samochód marki Opel. A konkretnie jest to Opel Insignia pierwszej generacji. Auto dość bogato wyposażone. No i zamontowaliśmy w tym samochodzie system CanLock od firmy Zabezpiecz Auto. Jest to elektroniczny immobilizer, który uniemożliwi nam uruchomienie samochodu bez autoryzacji. No i teraz spróbujemy uruchomić pojazd. Noga na pedale hamulca. Przekręcamy kluczyk. Jak widzimy, nic się nie dzieje. Samochód nie reaguje na próbę odpalenia. Kolejny raz to samo. Aby odblokować pojazd, czyli go uruchomić, wystarczy, że pojawimy się w środku z takim oto brelokiem. Brelok łączy się automatycznie, gdy tylko wsiądziemy do samochodu. Jest to połączenie w pełni bezpieczne przez szyfrowane Bluetooth, więc nie ma tutaj możliwości, żeby ktoś ten sygnał z tego breloka nam przechwycił. Natomiast na potrzeby tego filmu brelok został wyłączony, więc pokażę Wam, jak odblokować pojazd, wpisując tajny kod PIN. Kod PIN jest to sekwencja przycisków funkcyjnych, czyli odpowiednie przyciski naciskamy w odpowiedniej kolejności, tak żeby odblokować nasze zabezpieczenie. Jak widzimy, mrugnęły nam kontrolki świateł awaryjnych, to znaczy, że system jest rozbrojony. Spróbujemy ponownie uruchomić pojazd. Jak widzimy, auto odpaliło, wszystko działa. Możemy normalnie zmieniać położenie skrzyni biegów. Nic nam tutaj nie blokuje. Nie ma też żadnych dodatkowych błędów. Wszystko działa tak jak przed montażem. Aby uzbroić blokadę, należy zgasić silnik. Gasimy całkowicie. I otworzyć drzwi kierowcy. Jak widzimy, ponownie mrugnęły nam kontrolki od świateł awaryjnych. To znaczy, że blokada jest aktywna i teraz bez autoryzacji, czyli bez podania kodu PIN, czy też bez breloka, niemożliwe staje się uruchomienie auta. Jeśli chcecie więcej realizacji od Zabezpiecz Auto, subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia.
Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.